On jest taki, że pompuje, <laughs> że spompuje właśnie, czy tak?
Tak, tak, ale on ma, on jest, on ma to fajne, no to jest, to jest, to trzeba mieć, no, ale on, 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 i potra- on na przykład po tym meczu z Fulham, e, a powiem, powiem.
Czyli ma, widzisz, to trzeba mieć też, nie? A powiedz.
Ja chciałem też się zapytać o bardziej słowiańską kulturę w angielskiej szatni, czyli jak się odnalazł Soucek, Coufal, bo to też są transfery bezpośrednio z Ligi Czeskiej do West Hamu.
Mhm.
Stuart Pearce, bo, bo jest jednym z asystentów teraz, w pokoiku trenerów powiedział, że najlepiej to by było, jakbyśmy mieli samych jedenastu Czechów takich, <laughs> no, i, i wtedy wiesz, że oni ci wy, wykonają robotę, że będą pracować, nie będą narzekać, nie będą i będą zadowoleni i w ogóle.
I jeszcze będą zadowoleni.
Słuchają tacy, wiesz, no prawdziwi żołnierze, że tak powiem. No mówię, no to takich, takich piłkarzy, no to jest mieć chyba, chyba najlepiej. Każdy trener będzie zawsze szczęśliwy, kiedy ma takie, takie charaktery w drużynie. A poza tym, tak dla mnie, no też w porządku, no bo wiadomo, że jakoś tak troszkę bliżej ze względów czysto geograficznych też i jakoś tak automatycznie zaczyna się dogadywać.
No tak.
Jakoś też starałem się gdzieś im pomóc w tych sprawach takich pozasportowych. Nasze rodziny też się złapały.
O.
No, więc, więc myślę, same plus, powiem.
No widzisz, jednak Czesi i Słowacy, teraz Piotrek Zieliński ma Stana Lobotkę i też się z nim złapał w Napoli, ale masz właśnie tej trochę słowiańskości w szatni, ale masz też taką prawdziwą, starą, angielską szatnię, Mark Noble na przykład.
Aha. Ojejku, to tak. Ojej, to, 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 Nobes, tak, no, ten to jest...
I, chcia, i chciałem właśnie o to, o to, o to zapytać, bo to jest namiastka chyba trochę tamtych minionych już czasów.
Nie, no jest, jest, jest. W ogóle Nobes jedno, jest Kevin Nolan,
Mhm.
No.
jest asystentem właśnie Stuart Pearce, więc, więc my mamy naprawdę, jeżeli tak popatrzysz, jest, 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 jest grubo pod tym względem i, i widać, że to są całkiem inne, powiedzmy, charaktery niż nawet porównując właśnie a propos tych, tych młodych Anglików, co gdzieś tam też są w szatni, więc to są bardzo głośne osoby, bardzo takie wokalne, takie nie przebierające w słowach, wiesz, uciekające się do, do, do ostrych komentarzy i, i tego typu spraw.
Fish and chips po prostu. I to by się też dostało na pewno parę razy.
Na początku chyba też pamiętam, jak przychodziłeś do West Hamu, to byłeś tak troszkę zaskoczony, nie?
No to ja byłem, no, no byłem zaskoczony, bo wiesz, bo znaczy miałem podobną osobowość a propos Ashley Williamsa, który też był bardzo głośny, ale Nobes jest jeszcze jakby o, o poziom wyżej i też jest taki, że no nie ma hamulca, nie ma, nie ma żadnego hamulca i, i jest naprawdę, jak, jak, jak coś chce powiedzieć, to, to powie i to tak, że, że wiesz, zresztą ja się śmiałem, bo, bo kiedyś mu opowiadałem historię, jak mój pierwszy kontakt z Nobesem.
Mhm.
Mhm.
Jak graliśmy na West Hamie, siedziałem na ławce, byłem drugim bramkarzem, pomagałem przy rozgrzewce i gdzieś tam, jak były długie piłki, piłki kopane przez, przez bramkarza, chyba wtedy Almunia, no to musiałem iść na, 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 tam w okolice ich połowy, gdzie się rozgrzewali.
Mhm.
I, No i gdzieś tam łapałem te piłki długie i pamiętam, że tam za mną był Nobs i, i, i mu później mówię, że wiesz co, jakie pierwsze słowo do mnie powiedziałeś? Mówię, fuck off. <laughs> No więc to był mój pierwszy kontakt z Nobsem.
Jak se...
I to taki, wiesz, no czasami jak są takie sytuacje a propos rozgrzewki, nie?
Tomek...
To wiesz, a okej, sorry, coś tam, nie? Ja powiedziałem, okej, I'm sorry, oh, fuck off you. Nie? Wiesz, takie, wiesz, taka, wiesz.
Ale zastanawiam się, czy na przykład w szatni Arsenalu, która jednak była zupełnie inna, bo to była taka szatnia trochę kosmopolityczna, nowoczesna, europejska i tak dalej, czy tam się zdarzył ktoś taki oldschoolowy?
No bardzo.
No bo nie wiem, jak sobie patrzyłem na nazwiska, to choćby Sol Campbell.
Kurczę, ale czy on był oldschoolowy? Tak nie, nie.
Nie, nie, nie wiem właśnie, dlatego
Właśnie tak się zastanawiam. On no, na pewno nie był, nie wiem, jak mam porównać charaktery, nie wiem, do Nobsa przykładowo, czy do Ashleya Williamsa, to nie był aż taki, wiesz, oldschoolowy. Miał takie, takie fajne podejście do ogólnie do tematu piłki nożnej, do, do, do treningu, do, do udziału w meczach, więc widać, że on jakby tym się tak emocjonował, nie był aż taki, wiesz, wyluzowany, jak powiedzmy taka nowsza generacja. Ale nie wiem, czy Sol był aż takim, wiesz, aż takim.
tam w sumie chyba nie było później po, po tym, jak nie wiem, Martin Keown czy Tony Adams pokończyli karierę, to
No jejku, jak tak mam spojrzeć, Robin potrafił gdzieś tam się, wiesz, zagrzać, coś tam głośniej zwrócić uwagę, wdać się w jakąś taką mini bójkę.
Mhm.
To, to, to...
On miał gorącą głowę pod tym względem.
Tak, on miał, on miał, no, Robin potrafił, no.
no to nam jeszcze Tomek Rząsa kiedyś opowiadał, że, że on już na początku kariery z...
Mhm. Ale ja z tego, co słyszałem właśnie na początku, był bardziej niż, niż później,
A, że bardziej
Okej,
tak,
arogancki był na
czyli
tak, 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 tak.
początku i później został lekko
panował nad tym.
On zresztą sam o tym chyba nawet kiedyś tam e, mówił.
przytemperowany, tak?
Kto robi na tobie największe wrażenie, jeżeli chodzi o wyszkolenie techniczne? W West Hamie, kogo strzałów nie lubisz bronić po treningach, bo ma tak ułożoną stopę?
A czy teraz jak Ben, Benrahma jak przyszedł, to, to, to jest e, kozak, no, pod tym względem.
Mhm.
Naprawdę, tak.
On wymiatał w Championship i to był...
No ale on ma taką fajną, wiesz, krótką nóżkę i ma bardzo silne uderzenie, takie e, dokładne. No i technicznie jest mega. I Jarma, Jarma Andrzej Jarmolenko.
Mhm.
No, Jarmolenko tak.
Co, co nie, nie ma...
On ma tą lewą nogę taką, wiesz,
Nie, zejście na lewą zawsze, wiesz.
To on, nie, ale no...
ale tak, wiesz, zamacha, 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 wiesz, pójdzie do prawej, wróci, zakręci, wróci, wróci.
Z tych, z którymi grałeś wcześniej, pamiętam Gylfi Sigurdsson, bo...
Gylfi to pracuś. To człowiek, człowiek pracy.
Ale jeśli chodzi o strz...
No i uderzenie.
Właśnie chodzi o jakość strzału, nie?
No to tak, jeżeli mam przez pryzmat yy, takiej właśnie trudności obrony strzałów, prawa, lewa noga, nie, to, to, to
Właśnie, bo o tym... Mhm.
Mhm.
Gylfi.
Numer jeden. Z tych wszystkich, z którymi miałeś okazję grać.
Numer jeden, no. Tak, tak. Nie, Gylfi i Szat.
A przez to, że on nadawał rotację tej piłce, czy...
Nie wiem, ale miał taki sposób uderzenia, on też, on naprawdę też często analizował moje zachowanie.
Hmm.
Aha.
To, co ja, bo ja bardzo lubiłem z nim pracować.
I on zawsze zostawał, pamiętam jeszcze John Joe Shelby w Swansea.
On zawsze zostawał, tak. Tylko Gylfi był taki, że on zawsze na, wiesz, on, on chciał to zrobić w taką, odzwierciedlić sytuację meczową, czyli zawsze, wiesz, na pełnym tempie, na dużej szybkości, nie jak jakiegoś takiego, wiesz, e, Z ostrych kątów, no, no szukał, wiesz, tak kombinował, żeby tylko było trudno dla niego, nie?
Mhm.
I myślę, że z tego tytułu tak właśnie do, doszedł do...
Ale widzisz, to jest bardzo mądre teraz, nie? Co powiedziałeś, że musisz sobie zrobić wszystko, żeby było jak najtrudniej, żeby później było jak najłatwiej.
No. Ja rozumiem, bo wiesz, dużo chłopaków, powiedzmy, no, dużo chłopaków zostaje po treningu, wiesz, robi sobie ten trening strzelecki, ale to ustawia sobie gdzieś tam na szesnastce, podanko, przyjęcie, popatrzę,
No tak, i walisz ze stojącym.
I tylko jest ooo, masz to, masz to, <laughs> i tylko to jest, nie?
o, o nie, no nie, i wiesz, no, no, i masz bekę, no. A Gylfi, wiesz, Gylfi głowa w dół i gdzieś tam, powiedzmy, kątem oka tylko zerkał, co ewentualnie może zrobić, w jakiej sytuacji i na pełnej szybkości i bum, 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 i jechał, nie?
A też czy największą taką szaloną postacią, jeżeli chodzi o szatnię West Hamu, jest właśnie Antonio, który gdzieś tam, wiesz...
Znaczy Mikey jest e, mega wyluzowany, on też te jest bardzo taki, wiesz, uśmiechnięty. On ma chyba jamajskie korzenie w ogóle, z tego co mi się wydaje.
Mhm.
Czyli już wszystko jasne.
Czyli jest wszystko we krwi, być może.
Miejmy nadzieję, że tego, o czym myślimy, nie ma we krwi akurat.
E... <laughs> ale, ale jest, jest, wiesz, bardzo zawsze taki, wiesz, uśmiechnięty, pozytywny.
Zawsze duży luz.
On bardzo lubi robić dużo jakichś takich, wiesz, żartów, żarcików. Ma duży dystans do siebie.
A ciebie też ma na celowniku czasami, czy raczej właśnie
Nie, on ze mnie się śmieje z moich mediów społecznościowych, że, że, że moje zdjęcia wyglądają jak takie gotowe zdjęcia pod memy. E, więc e, to jest jedyny jakiś taki grypsik, gdzie gdzieś mi tam e, rzuci. Zresztą też, e, a propos, wiesz, e, od tego jak zaczęliśmy tą rozmowę, a propos tego poważnego, czy tam gbura, czasami mam takie, wiesz, wrażenie, że oni też tak na mnie patrzą,
Boomerstwa. A.
z dystansem?
że no z takim dystansem.
Tak? Polkoś jest wielkim fanem Ligi Chorwackiej i w zeszłym tygodniu wysyła do mnie linka. Mówi, słuchaj, patrz, kto jest trenerem Hajduka Split. Boro Primorac. Nie wiem, czy widzowie czy widzowie Foot Trucka znają, ale dla...
Postać szerzej nieznana, ale akurat
Ale warto, warto poznać.
poznać.
Warto poznać, dla byłych piłkarzy Arsenalu i dla obecnych, którzy pamiętają tamte czasy, absolutnie postać niezwykle istotna. Kim był Boro Primorac, Łukasz?
A czy Boro był asystentem Wengera od, od czasu chyba, kiedy w ogóle zaczął być samodzielnym trenerem? Bo z tego co wiem, chyba byli razem i we Francji, i w Japonii, <clears throat> no i w Arsenalu.
Tak. Mhm.
No i mu pomagał. W jaki to było sposób, ciężko mi powiedzieć, ale, ale a propos takich, wiesz, sytuacji, gdzie, gdzie widać było, że, że Wenger na nim mocno polega, to, to właśnie jakiekolwiek przedmeczowe okoliczności z szatni, gdzieś przed wyjściem na boisko, jakieś widać było rozmowy w przerwie meczu, widać było, że od razu idą do siebie i, i rozmawiali o tym, co się wydarzyło i ewentualnie co, co, co można zrobić lepiej. Boro uwielbiał sudoku, e, władał wieloma językami.
No proszę.
Nie wiemy, czy... Ja pamiętam bynajmniej jak, jak przyszedłem do Arsenalu, to, to mi tak jakoś to imponowało, że on gdzieś po angielsku zagadał, tutaj po francusku gadał z francuskojęzycznymi, a później się e, wielu chłopaków, e, z którymi gdzieś próbował rozmawiać, e, mówili, że, że on tak naprawdę nie, nie, nie umie, nie zna tych języków, tylko zna pojedyncze słowa.
On jak Jan Maria Rokita wieloma językami, tylko wszystkimi naraz po prostu, tak?
Zagaduję, zagaduję. Żadnym... Tak, tak, tak.
E, dużo tak zagadywał, e, miał takie swoje Wybrane zwroty, których często, czy, którymi często się posługiwał kiedyś Wojtek chyba nawet, a propos tego komplimenti, first, first goal for Arsenal.
Jak Carl Jenkinson miał debiut w Arsenalu, a Carl Jenkinson był, jest turbo kibicem Arsenalu od, od najmłodszego wieku. Tam były takie zdjęcia słynne, jak on ma cały pokój, wiesz, kołdra, plakaty, całe, wszystko Arsenalu. I grał debiut w meczu towarzyskim z Kolonią. I w czterdziestej piątej minucie dał mi takiego swojaka z dwudziestego piątego metra, że sobie nie wyobrażam, z woleja w sam winkiel. I, i siedzi taki biedny, jeszcze w połowie schodził.
Halo.
Siedzi taki załamany w tej szatni, ale siedzi z łzy w oczach po prostu, nie?
Nie pamiętam,
A Boro przychodził, wiesz, mecz towarzyski, nie? Bo on mówi, Carl, complimenti, your first goal for Arsenal!
to właśnie Boro był.
Tam Be Brave też to było, pamiętasz?
E, nie, nie,
A Be Brave to nie, to chyba Arsen.
Arsen rozpisywał?
nie, nie, to nie, nie. Też często ze mną rozmawiał i, i gdzieś tam wspominał swoje, bo on jest byłym reprezentantem Jugosławii, tak?
Mhm.
Gdzieś tam wspominał te czasy, z tego co wiem, był w Polsce, kiedyś mnie poprosił o to, żeby mu polską kiełbasę krakowską suchą zorganizował, więc
Aż tak był zasmakowy, bo rozumiem, że wtedy jak był,
Miała jest zadanie, widzisz.
nie wiem, no czy miał jakąś pamięć, czy, czy, czy może...
tak? Czy słyszał? I co? I czekaj, poczekaj, poczekaj, bo to, to mnie interesuje.
No i poprosiłem, poprosiłem rodziców, nie, no rodziców, nie wiem w jakim to okresie było, no ale jak rodzice do mnie odwiedzali, no to poprosiłem, żeby przyjechali, no i mu zaniosłem.
I, i wioz... Nie wiem, czy nie leciałem tym samym Ryanairem, wiesz? <laughs>
<laughs>
Widzisz, u nas też w foot trucku była jedna postać z tamtego okresu w Arsenalu, a więc Aleksander Hleb.
Aha.
I rozmawialiśmy wtedy o grupie Spice Boys, jak się ich wtedy określało, czyli Rosicki, Fabregas, Mathieu Flamini.
Aha.
I jak ty ich wspominasz właśnie? Czy to rzeczywiście była taka grupa
Nie, to była mocna ekipa, to była tak zgrana ekipa, wiesz, tak... E, no, często jak wchodzisz do, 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 do szatni, to widzisz, że są jakieś takie grupy, e, które z reguły, bynajmniej grając poza granicami, tak jak e, ma to miejsce w Anglii, tworzą się bardziej z, e, albo ze względu na język, albo ze względu na, na, na znaczy no głównie na język pochodzenia, no charaktery, nie wiem.
charaktery? Mhm. Nie?
A tu byłem tak zaskoczony, że masz, wiesz, Hiszpan, masz Francuza, masz Czecha, masz Białorusina e, i oni naprawdę, nie wiem, czy to wynikało bardziej właśnie, zaczęło się od tego, co się działo na boisku, czy, czy od tego, co się działo poza boiskiem, ale
Każdy z innej parafii teoretycznie też.
A fantazja ich łączyła, czy?
wszystko, nie wiem co, ale wszystko oni, oni pod względem, wiesz, i żartu byli identyczni i, i pod względem
To to dużego rodzaju zbieg okoliczności w sumie, że to się tak to poukładało.
no dużego, no, no bardzo, bardzo, ale i wiesz, no i piłkarsko też byli może nie podobni, ale, ale
Ale gdzieś jakieś takie cechy wiodące,
Ale są jakieś cechy wspólne, no
mieli
wiesz.
bo i wiesz.
takie, no, no i nie wiem czemu, ale naprawdę oni tak się trzymali razem i ten sezon też mieli świetny, ten, ten mój pierwszy, jak, jak, jak byłem w Arsenalu, jak, jak oglądałem ich e, e, wtedy w tej pomocy, no to wiesz, Flamini to taki Zabijaka typowy, żeby im tylko, wiesz, robotę wyczyścić, żeby oni sobie tam do przodu grali i mieli czyste papcie.
Techniczni zawodnicy.
I on to uwielbiał, on miał z tego ogromną frajdę. No a ci się tam bawili, nie?
A Mathieu Flamini, który później zrobił wielką karierę biznesową de facto, no bo tak trzeba to, to nazwać, to, to, to objawiał takie inklinacje?
No. Ja nie wiem, jak to tam, no. Ale pamiętam, że ostatni sezon mój... Nie, ciężko mi powiedzieć, bo pamiętam tylko, że ostatni sezon, jak ja byłem w Arsenalu i Matthew jeszcze też był, nie wiem, czy on jeszcze chyba dłużej nawet został. No to chyba już wtedy mu się coś tam zaczęło kręcić, dziać, ale on w sumie tym się nigdy jakoś tak nie, nie dzielił w szatni, wiesz, nie opowiadał o tym, o tym biznesie, więc e, tylko pamiętam, że, że gdzieś się nie poruszał po ośrodku treningowym, to, to z telefonem i ze słuchawkami, więc cały czas był, wiesz, pod, podpięty pod kontakt prawdopodobnie taki biznesowy czysto.
No ale z kolei też Hleb mówił, że chyba Tomasz Rosicki nie przykładał zbyt wielkiego uwagi, czy to Wojtek Szczęsny? Wojtek chyba Szczęsny, do, do, do ubioru, prawda? Że on mógł chodzić tylko w ciuchach od sponsora i...
No, on miał, on ma pumkę i pumka, no ale to wiesz, no, może akurat tutaj nie.
Że, że wyda- wydatki miesięczne były zbilansowane, to jest, wiesz, ale za to bardzo dużo wydawał na sprzęt y, gitarowy, tak, generalnie muzyczny, tak?
Nie, no to pod tym względem, no to tak. Nie, Tomas, wiesz, jakbyś pojechał do Tomasa do domu, to on miał praktycznie tam całą, cały zestaw, no więc on tam, e, jak parę razy gdzieś go tam e, u niego byłem i wiesz, on, on, on nie lubi tak publicznie się
Nie oszczędzał na tym.
Mhm.
jakoś tam zagrać, czy tam publicznie, no ale tak prywatnie komuś pokazać, no ale tam, wiesz, go zmusiłem i innym zaprowadził mnie tam do swojego kanciapy, no to ma tam, no.
Do swojej kanciapy. Ale to, co miał, nie wiem, dwanaście różnych gitar, piece,
Nie no, miał tam parę tych, wiesz, i, i, i basówkę, i akustyczną, i, i jakieś takie jeszcze inne instrumenty, wiesz, miał te głośniczki, takie wszystko miał, wiesz, fajnie to tam ogarnięte, no.
tak? Nie pasuje nawet trochę
Tak wiesz, tu coś tu sobie, wiesz, podchodzi, tutaj sprawdza, tu wiesz, tu sobie podkręcę, tu ten, tu, no, tu wiesz, no.
na piecu coś ustawia, tak, bo takie marszal.
Kurde, fajne, widzisz.
Aha.
Ja pamiętam też, jak odwiedziliśmy Ciebie w ubiegłym roku i rozmawialiśmy na temat takich zawodników, którzy Ci zapadli w pamięć, jeżeli chodzi o boiskowe sytuacje, kiedy ktoś Ci włożył jakiś łokieć, kto tak po prostu zalazł Ci za skórę właśnie sytuacji takich stykowych gdzieś w polu karnym.
Aha.
I mówiłeś o Andym Carrollu. Jestem ciekaw, czy, czy to się też zmieniło od tego czasu, czy doszedł ktoś nowy?
<laughs> Nie, nie, z takich, takich sytuacji to nie. No właśnie a propos takiego, wiesz, trochę też, bo Andy jest też chyba już z tej takiej epoki trochę oldschoolowej,
Mhm.
Zdecydowanie.
więc no teraz tak jakoś nie spotyka się. Zresztą ja zauważyłem w ogóle taką tendencję, że jak teraz gra się w Premier League i mam porównać do tego, jak to miało miejsce, nawet tam, nie wiem, trzy cztery lata temu, to a propos rzutów rożnych przeciwko tobie, to nie ma już takiego
Mhm.
tłoku, jak to miało miejsce wcześniej, nie ma takiego blokowania, nie ma takiej, wiesz, dużej agresji, już tak bardziej, wiesz, drużyny koncentrują się na tym, jak dobrze tam rozegrać rzut rożny nad krótkim podaniem, czy, czy niż, niż przeszkodzić bramkarzowi, więc tu widzę naprawdę dużą zmianę w tej kwestii.
Bo Andy był taki, że chyba przy każdej stykowej sytuacji on wkładał łokieć.
Andy przy karze. Andy, Andy, Andy tylko jak widział, że jest długa piłka, no to, to był, wiesz, dla niego jakby taki znak, dobra, ja idę i, Nie wiem, co się stanie, nie wiem, będzie, co z tego wyniknie, ale idę do końca, nie? I, i on też przez to też trochę się nabawił urazów, trochę też oberwał, ale też paru bramkarzy, w tym i mnie, no, skasował.
Mhm. A jeśli chodzi o tę starą szkołę, to David Moyes to jest stara szkoła?
Tak, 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 tak. On to, on to odnajduje się w tych nowych realiach, yy, bo, bo nawet yy, chłopacy, którzy pracowali z nim przed w poprzedniej jego yy, jakby kadencji w West Hamie, to mówi, że się troszkę nawet już zmienił, bo, bo w sumie za, za Pellegriniego West Ham podpisał bardzo dużo zawodników takich technicznych, obcokrajowców, też o troszkę innej mentalności.
I w...
I on chyba musiał się troszkę do tego dostosować i jakoś tak umiejętnie, że tak to powiem, zaatakować nas na, jako grupę zawodników, żeby troszkę tej oldschoolowości gdzieś tam wdrożyć, ale też żeby nie przegiąć w drugą stronę, żeby nie zabrakło, no nie wiem, takiej też swobody w tym wszystkim, więc umiejętnie to, to wszystko wybalansować. Ale a propos właśnie takiej, takiej wiesz, etyki pracy, takiej poprawności, zachowania, takich małych rzeczy, no to on zwraca bardzo mocno na to uwagę, plus
Ale takich małych rzeczy, jeśli chodzi o pracę, czy takich małych zachowań, gestów typu, że nie wiem, po...
wszystkiego. On, on, on ci powie, żeby, żeby szanować osoby na stołówce, czy, czy dobrze się zwracać do, do, do sztabu medycznego, czy, czy do...
Mhm. Takie podstawy, jeżeli chodzi o Kinderstube.
Takie podstawy, wiesz, takie budowanie kultury takiej.
Mhm. A jeżeli chodzi o samą jednostkę treningową, to on się angażuje w trening, czy raczej z boku?
Tak, on cały czas. Nie, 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 on, on jest praktycznie tą osobą, która tam najgłośniej się udziela i e, no teraz mamy dużo tych asystentów, bo jest, jest Piercy, jest, jest Kevin Nolan, jest, jest jeszcze Paul, więc często <laughs> bywa tak, wiesz, mamy na ośrodku chyba cztery boiska treningowe i każde jest wykorzystane podczas treningu, bo powiedzmy jest rozgrzewka wspólna, ale później on tam dzieli, że obrońcy idą tu, tu, tu i cały, cały, cały ośrodek treningowy jest wykorzystany.
Mhm.
Wtedy też daje jakby swobodę asystentowi, bo no wiadomo, to są też postacie o, o dużym doświadczeniu i one prowadzą zajęcia, ale koniec końców jakby jak wracamy, nie wiem, do kupy, to, to on zawsze jest tą osobą, która no.
Ale to też jest ciekawe, czyli to nie jest gość, który jak w Football Managerze wybiera skład na weekend i generalnie y, patrzy z
Nie, nie, nie,
Daje znaczniki,
daleka, tylko
nie, nie, nie,
dobra.
jednak wiesz, no gdzieś...
nie, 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 on jest, nie, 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 to jest...
Czyli to nie jest gość, który nie ma pomysłu, no, znaczy inaczej, może źle to ująłem, bo to by było bardzo <clears throat> w sumie...
No wiem co, ale no są przypadki menadżerów, z tego co słyszałem, że często uzależniali od, od swojego asystenta, że asystent był odpowiedzialny praktycznie za wszystko, a, a menadżerowi pozostała tylko taka mowa przedmeczowa, wybór składu i, i, no.
Tak. Be brave.
<laughs> Panowie nali.
<laughs> I, i, i na tym się kończyła jego, powiedzmy, funkcja, plus oczywiście mecz, tak? Stanie przy linii, prawdopodobnie krzyk na, na sędziego li, liniowego bądź, bądź czwartego.
A jeżeli też chodzi o warsztat Davida Moyesa, jestem ciekaw, jeżeli chodzi o same odprawy.
Znaczy mam tak, że zawsze powiedzmy jak rozegrany mecz poprzedni, no to w środku tygodnia z reguły go omawiamy.
Mhm.
E, I on też, też wtedy tak, wiesz, ty tu, ty tu, ty tu, e, ale tak na spokojnie, zawsze on, on, no, ale on zawsze mówi tak, wiesz, że to jest moja rola jako menadżera i muszę, muszę, muszę to powiedzieć, no, e, żeby się tego nie odbierały negatywnie, więc tam z tym luz.
Personalnie? Ty mogłeś obronić karnego. A, obroniłeś, przepraszam. Personalnie.
E, natomiast powiedzmy w piątek zawsze mamy odprawę a propos przeciwnika, to jego asystent omawia, plus mamy odprawę a propos stałych fragmentów gry, też jego asystent omawia, plus mamy jeszcze odprawę już w dniu meczu, tylko i wyłącznie a propos samego meczu, więc on, on wtedy...
Mhm. Mhm.
Tak zwana odprawa pompka wtedy.
Tak, tak, to jest taka typowa pompka.
Krótka, krótka pompka.
No tak wiesz, że idzie tak uuu, uuu, i wiesz, i puf.
<laughs> Ale on taki jest, że <laughs> on jest taki, że pompuje, <laughs> że spompuje właśnie, czy tak?
Tak, tak, ale on, on jest, on ma to fajne, no to jest, to jest, to trzeba mieć, no, ale on, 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 on i potra- on na przykład po tym meczu z Fulham, e, a powiem, powiem, wpadamy do szatni, tak, wchodzimy, wiesz, wszyscy się cieszą, że wygraliśmy, wiesz, w ostatniej minucie, w ogóle jakie tam jaja się działy i każdy, wiesz, podjarany, trzy punkty, fajnie.
Czyli ma, widzisz, to trzeba mieć też, nie? A powiedz.
Wpada i bum, jazda, nie, you fucking this, you fucking, wiesz, i jedzie z nami, nie, że jak my możemy, żeby, wiesz, strzelamy w doliczonym czasie meczu bramkę, a później panika, nie możemy piłki wybić, wiesz, no i z nami jedzie przez tak pięć minut, nie? I obok mnie siedzi Aaron Cresswell, nie? A mówię, puh, what just happened, nie? A on mówi, a wiesz, jak szedł w tunelu, podszedł do mnie i mówi, I'm gonna give it to them now. <laughs> Wiesz, wiesz, nie.
Że to jest jakby element pracy psychologicznej, tak? No, że wygraliście to nie żeby utrzymywać, wiesz, cały czas
Tak, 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 wiesz, to, no. Więc wiesz, jakby grupa chłopaków brytyjskich jakby wiedziała mniej więcej,
Mhm.
czego się spodziewać.
czego się spodziewać, dlaczego tak, tak, tak to wygląda, a pod, na przykład dla mnie e, to było takie, okej.
Ale wiesz, a propos tych odpraw przedmeczowych, to jest interesujące, bo wielu ludzi ma takie podejście i takie spojrzenie, że naprawdę w tych szatniach to się musi dziać, jak w amerykańskich filmach, że to są takie płomienne przemowy.
Mhm. No.
I sobie tak myślę, że takich płomiennych przemów na przestrzeni całej kariery to jest jak kot napłakał chyba. I, i rzadko się zdarza, coś ci u, u, tak utkwiło w pamięci.
No, rzadko się zdarza, tak, żeby ten... Ja lubiłem bardzo odprawy Leo. Leo Beenhakkera.
Aha.
On, on ja uważam, że...
On chwytał za serducho.
Tak, on, on, on potrafił. On miał... E... Nie wiem, z czego to wynikało, może, że też po angielsku to tak, wiesz, fajnie.
You are, you are fucking strong.
No, że on tak fajnie to, wiesz, e... fajnie to potrafił sprzedać.
The team, for the country, for Wassi, for whatever you want. Everybody will have his own motivation. That's okay, as long as it's a positive motivation. Every time you make a little bit step, step, steps. It's not about not making mistakes, yes or no. It's not about playing good or bad. It's about a way of thinking.
I grupa też potrafiła na to odpowiedzieć. Myślę, trener Nawałka też miał coś takiego, że, że potrafił. Czasami Gdzieś tam się przejęzyczył i myślę, coś mu uciekło i gdzie było blisko już tego, wiesz.
Już brak, <laughs> już brak.
Już było tak, wiesz, ale, ale, ale on, on miał to do siebie, że, że wiedziałeś, że, że ta odprawa w dniu meczu, że, że, że to będzie takie...
Ale wiesz, z zawodników, bo ty też miałeś okazję w kadrze być przy okazji zawodników, którzy jeszcze to potrafili, bo wydaje mi się, że na przykład Artur Boruc był taką postacią, która...
Aha. Artur, tak, tylko Artur miał to... Dla mnie to było fajne, bo Artur był cichy, tak?
Mhm.
Tak.
On, on, on wiele się nie udzielał, ale jak on coś powiedział, to, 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 to wszyscy słuchali i wszyscy jakby tak, wiesz, że to tak,
To wszyscy słuchali.
Że to działa.
że to działa, no.
Że to działa.
Groszek też potrafi tam, wiesz, emocjonalnie bardzo podejść do...
Wie, w który klawisz czasem uderzyć Groszek.
Tak, tak, tak. Wiem, że czasami e, gdzieś tam później jest lekki żarcik z tego e, po fakcie, ale, ale Groszek, ale Gro, Groszkowi to, to wychodzi.
Ale wtedy to działa. Pamiętam przed meczem z Niemcami w Paryżu na Euro dwa tysiące szesnaście, nie? Pokażmy, kurwa, ja, jak to w tej grupie rządzi.
No nie.
I to właśnie później się wydaje zabawne, <laughs> ale wtedy to tak, wiesz,
Chwytało,
A to jak, a to jak
serducho...
chwytało, chwytało.
Pazdi dał przed rzutami karnymi,
No tak, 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 tak. To panowie na...
To, to
klasyka.
Jedziemy z nimi.
jedziemy z nimi tych karnych. <laughs> Pomyślałem sobie wczoraj, że ten...
A, a powiedział, że ostatni to podchodzi w ogóle, nie? Jakby tam się pytali, no.
Tak, tak. I, i, i że strzela, strzela głową, nie? A wtedy wkroczył lewy i mówi, nie no, spokojnie, z karnych się nie jedzie z nimi, tylko trzeba spokojnie
A...
Zachować
podejść i strzelić, no. I dochodzimy klamrą znowu do, do rzutów karnych i słynnego, <laughs> słynnego, słynnego segregatora.
Dlatego oczywiście.
Nie, bo ja tego nigdy nie zapomnę, tego segregatora.
A...
Który...
Tego, co tam miał ten coach i mi pokazywał, no.
Tam było wszystko. I
Tam było wszystko, a to może aż troszkę za dużo było, no ale...
wszystko na odwrót.
tam było tak, to było wszystko, tylko wszystko na odwrót, no ale to się zdarza, no. Tak, okej.
Życzymy Ci jak najwięcej takich reakcji jak w meczu z Fulham.
Dzięki śliczne.
No to skoro zaczynamy drugie kółeczko, to mamy pytanie do Was, czy któryś z gości, który już u nas był, jest obiektem ponownie godnym zainteresowania?
Zawsze Czesław Michniewicz tak mówił, że niedługo zacznie robić drugie kółko w Ekstraklasie, jeżeli chodzi o kluby, więc my pójdziemy tym samym sznytem.